Bożeno, ta uroczystość, bardzo wzruszająca dla łodzian, dla mnie, to jest też podkreślenie tego, jak nasze miasto, jak Łódź jest ważnym miastem dla ciebie. Mówiąc o Łodzi, wzruszasz się. To były lata twojej młodości, ale też wiele pięknych filmów, kiedy byliśmy i w Grand Hotelu, i jechaliśmy samochodem, mówiłaś, tu występowałam, tu spędzałam czas, tutaj grałam w filmie. To jest niezwykle ważne dla ciebie miasto.
Owszem. W ogóle uważam, że Łódź jest jednym z najpiękniejszych miast Polski. Naprawdę. Przede wszystkim z powodu ludzi. Jeżeli nawet chodniki są nierówne, to palim diabli. Patrzmy pod nogi, żeby się nie wywalić. A Łódź jest tym oknem na świat. Tu powstają filmy, polskie filmy, wszystkie polskie właściwie filmy stare są piękne. Są piękne, opowiadają o nas, o naszych wadach, naszych przypadkach różnego rodzaju, no, o naszym życiu. Bo przecież filmy, które nie dotyczą życia, a są z kosmosu, są inaczej postrzegane przez prostych, zwykłych ludzi. Tak zwanych obywateli. My jesteśmy obywatele Łodzi. Ja się do was wpisuję jako obywatelka Łodzi. Czy mogę tak zrobić? Dziękuję bardzo.
No teraz są nawet na to papiery na ulicy Piotrkowskiej, że już stąd nie wyjedziesz, że tak powiem. Bożenko, to, że jesteś dzisiaj uhonorowana w Łodzi, to, że spotykasz się z tak ciepłymi reakcjami tysięcy twoich wielbicieli, fanów, na to zapracowały, no właściwie trzeba by użyć nomenklatury setki ról, bo jak się zliczy wszystkie telewizyjne jeszcze rzeczy, które przez całe życie towarzyszyły, to już były setki.
No i teatralne u Hanuszkiewicza grałam przez kilkanaście lat.
I teatralne, i filmowe, i estrada, od STS-u poczynając.
Narodowym.
No, bogate, żarliwe, piękne życie zawodowe. Ale to są ludzie. Nie zdążymy, tym bardziej, że to spotkanie będzie krótkie siłą rzeczy.
Bo ja już korkuję.
To bardzo intensywny dzień.
Ja mam 77 lat. Za chwilę.
To mówi, żebyśmy
I sobie niczego nie pstrykam.
Tak, a wygląda, no proszę państwa.
A jak normalna baba.
Nie. Jak super piękna, fantastyczna baba.
To są twórcy, o których no, chciałbym przynajmniej trzech poprosić cię o jakieś krótkie zwierzenie dla nas dzisiaj. Andrzej Wajda, Andrzej Barański, którego oboje kochamy.
O Jezu, jak kocham tego Barańskiego.
Ja jako reżysera, ty jako twojego reżysera. Wzrusza mnie to, że miesiąc temu Andrzej Barański tutaj odsłaniał swoją gwiazdę na ulicy Piotrkowskiej. Ty jesteś kolejną, jeden z ważniejszych dla ciebie reżyserów. I Adam Hanuszkiewicz. Ponieważ nie możemy opowiedzieć o 50 reżyserach, o te trzy nazwiska poprosił cię bym o jakieś krótkie wspomnienie.
To może zacznę od Hanuszkiewicza, bo on bardzo zmienił jak gdyby moje życie.
Dobrze, dobrze.
Wjechałam Hondą do historii polskiego teatru. Hanuszkiewicz nauczył mnie bardzo dużo różnych rzeczy. Przede wszystkim podstawą jest to, że uświadomił nam, bo przecież nie tylko ja jestem jego uczennicą, ale i dobrych innych bardzo dobrze znanych osób, prawda? Więc Hanusz mówi tak, no to teraz wejdź na scenę. Więc ja weszłam po schodach i stoję tak jak drągal na tej scenie. On mówi tak, złą wybrałaś stronę. Ja mówię, dlaczego? Bo widzowie zaczynają od prawej strony, bo przeważnie są praworęczni.
Praworęczni.
Więc zawsze im jest łatwiej luknąć w prawo, a dopiero potem w lewo. Więc takich różnych drobiazgów. No, jak co zagrać, to ja zawsze sobie wymyślałam. I zawsze przychodziłam do reżysera i mówiłam tak, a ja bym chciała zrobić to, tak, tego, a tutaj odwrócić się tyłem. On mówi, a dlaczego tyłem? Ja mówię, no bo aktor bardzo rzadko pokazuje tak zwany zad. Więc trzeba też pokazać, jakie się ma plecy. Że ma się nie takie, prawda? Tylko wyprostowane. Pan Rysio ciągle mnie szturcha. Prostuj się, prostuj się. Ja mówię, no chyba wezmę i połknę kij od szczotki. No to wtedy na pewno będę prosto. Rola aktora jest bardzo ciężką pracą. Bardzo ciężką pracą. Przede wszystkim musi się nauczyć tekstów na pamięć. Ale nie tylko swoich, ale musi się nauczyć również tekstów partnerów, którzy z nim występują na tej scenie.
Partner.
Ponieważ tak, ciągle miałby zdziwione oczy. O Jezu, a co ty mówisz? Co? Co? Czy to prawda?
A to prawda jest wtedy, kiedy po prostu ze sobą dialogujemy już napisanym tekstem. A napisanie dobrego dialogu jest wielką umiejętnością. Sami o tym wiecie, że jeżeli dialogi są do kitu, to filmu się w ogóle nie chce oglądać. Bo co, same gęby? Gęby znamy. Bo to są wszystko znane gęby, prawda? Aktorów, aktorek, których chcemy oglądać. Bo ja mam na przykład parę takich osób, których nie chcę oglądać. Dlatego, że noszą w sobie złość. Złość jest brzydalem. Nieakceptowanie drugiej osoby i robienie sobie różnych zatargów jest najgorszą rzeczą na świecie. Bo zaczynamy żyć osobno. Nie jesteśmy w grupie. A ty, Bąblu, jak mnie dobrze słuchasz? <laughs> Cudny. Pokaż zęby. No widzisz, już jest ślicznie. Naprawdę trzeba się tak uśmiechać. Jak się ludzie między sobą uśmiechają na ulicy, ja zawsze pomagam babciom, które niosą jakieś dwie siatki i w tym jakieś, a tu jakąś wodę, a tu coś ciężkiego i tak dalej. Ja mówię, czy ja mogę pani pomóc? A ona taka, pamiętam, taka babinka do mnie, ale jak? Ja mówię, dawaj pani te siatki. A co, chce mi pani je ukraść? Ja mówię, oczywiście, że je pani ukradnę i to zaraz. I zaniosę pani do domu. O Jezu, jeszcze nikt nie chciał mi nigdy pomóc.
A tu od razu Bożena Dykiel. Spiesz.
No więc naprawdę rola aktora jest jak gdybym jakimś pałacem kultury. Czymś, co po prostu musi się rozwijać od początku do końca. Jeżeli się nie rozwija, to jest kiepsko. Zawsze podbiegały do mnie charakteryzatorki i mówi tak, ale pani musi w tej scenie płakać. Ja mówię, chwila, moment. Odwracałam się tyłem. Chce pani, żebym płakała? Proszę bardzo. Zaraz się pani rozpłaczę. I będę płakała prawdziwymi łzami.
Aktorstwo, proszę państwa.
Bo to jest z mojej głębi. To nie jest z sufitu. To, że leci mi łza, to ja wiem, że wy mnie słuchacie. Że nie oglądacie sztucznej gęby, tylko oglądacie człowieka, który chce wam sprzedać swoje emocje. Bo czy to facet, czy to kobitka są ludźmi, no niestety.
I to jest właśnie to, co przenosi się na ekran, co sprawia, że Bożena Dykiel jest tylko jedna. Pozwól, Bożeno, że zacytuję Andrzeja Wajdę, wspomnianego wcześniej. Opowiada o weselu.
Zauważyłem ją bardzo wcześnie i zaangażowałem do Wesela w roli Kaśki. Jest ta Kaśkę chycić za co. Mija jeden, drugi dzień zdjęć, a ona gdzieś mi umyka. Pytam, dlaczego pani się kryje po kątach? A ona, Bożena Dykiel, ja tu nie mam nic do grania. To tylko epizod. Odpowiedziałem, niech pani zrobi tak, żeby ten epizod został przez wszystkich zapamiętany. Wszyscy pamiętają śmieszną scenę, kiedy Kaśka w jednej ręce trzyma i kieliszek, i zagryzkę. Przychodzi cenzor i pierwsza rzecz, do której się przyczepia, to właśnie ta scena.
Tak, kieliszek z wódką.
Powiedziałem potem, no i co? Zauważyli tylko panią. To jedno ujęcie okazało się najważniejsze. Jeśli młodzi ludzie naprawdę angażują się w film, wierzą reżyserowi i jego ekipie, wtedy mogą powstać takie właśnie role jak Bożeny Dykiel. I tak się zaczęła ta wasza nieprawdopodobna.
Wtedy powstają po prostu filmy, które się zapamiętuje i które jeżeli po jakimś czasie znowu jest Ziemia obiecana, to ja lubię ją oglądać, bo ona jest prawdziwa. Wszystkie role, które zostały powierzone tym aktorom grającym w Ziemi obiecanej, wszystkie są majstersztyk. Naprawdę czymś, co nas zachwyca i nie jesteśmy obojętni. A tak, ja mam takie odczucia.
Za chwilę zobaczymy film Wyjście awaryjne już na koniec naszego spotkania. To jest właśnie film, który nawiązuje do tego, o czym mówiłaś 10 minut temu, również kilkoma zdaniami, kiedy otrzymywałaś nagrodę, który naprawdę był dobrze napisany. Te dialogi są fenomenalne i on jest zabawny przez kolejne dekady.
Tak.
Nie dlatego, że wy dobrze bawiliście się na planie, tylko dlatego, że wiedzieliście, co gracie i wiedziałaś, co masz zagrać.
No tak, no, poza tym Wajda miał
To jest akurat Zaorski, bo to Wyjście awaryjne.
wyjście awaryjne. Ale
O Wajdzie.
dokończę o Wajdzie.
Tak.
I zamykamy puszkę z Wajdą.
Tak.
Wajda był człowiekiem, który bardzo ufał aktorom. Czyli tak jak ja się pokazałam i siedziałam w kącie i ja mówię tak, a ja nie mam tu nic do roboty. Mówi, Bożenka, no chodź tutaj do gromady. A co ja mam tutaj do roboty? Ja mam jedną scenę tylko. To zrób tak, żebyś miała kilka scen. Aha, czyli mogę zrobić to, co chcę? Proszę bardzo. I pokazałam mu jedną, drugą, trzecią, czwartą scenę. On mówi tak, cholera jasna, nie wiem, co wybrać. Ja mówię, wybierz najlepszą. Dlaczego masz wybierać najsłabszą? Ale mówi, wszystkie są dobre.
No to ja mówię, to wybierz tą najlepszą z tych bardzo dobrych i koniec, nic więcej. Także z Wajdą się pracowało super, ponieważ on miał gust w wyborze scen i aktorów. Wiedział, który aktor będzie mu pasował do danej roli, którą on ma przygotowaną, już napisaną w scenariuszu. I to było wspaniałe. Pracował przez cały dzień, bardzo często zasypiał, więc wtedy jego drugi reżyser przystawiał mu drugie krzesło pod nogi, a ja te nogi bardzo powolutku kładłam na to drugie krzesło. Bo mówiłam mu, chodź tutaj, widzisz, Wajda daje cynk, że za chwileczkę po prostu szlag go trafi, <laughs> więc mówi, musimy go ratować. Więc przespał się 10 minut i mówi tak, co tu się dzieje? Dlaczego nie gramy? Dlaczego nie robimy? Ja mówię, nie, no robimy, tylko my żeśmy tak zastygli w takiej nieruchomości, bo na tym żeśmy skończyli. Żebyśmy wiedzieli, od czego mamy zacząć. Aha, no dobra. Grajmy, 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 ruszać się, ruszać się. Co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Więc naprawdę praca aktorów jest bardzo ciężką pracą. Więc jeżeli chcecie pójść w nasze ślady, najpierw się dobrze zastanówcie, czy to się karkuluje, jak ja to mówię. Czy to się po prostu karkuluje.
Mhm. Bożeno, a na koniec chciałem ciebie zapytać o to, co w życiu jest ważne, ponieważ mam poczucie, że u ciebie pewne takie priorytety życiowe, które w sobie masz. Mówiłaś o tej przysłowiowej starszej pani, bo mówię, że to jest przysłowiowa starsza pani, bo chodzi też o stosunek do życia, o to, że sama uprawiasz ogród, że przez całe lata mówiło się, że do Bożena Dykiel robi najlepszy rosół w Warszawie, że jesteś z krwi i kości, jesteś naprawdę człowiekiem, który jest wierny swoim zasadom, jest wierny również swojej energii, której tyle nam dzisiaj dałaś, a przecież to nie jest tak, że to tylko się z siebie wyrzuca, trzeba będzie troszkę przecierpieć za to, ile dzisiaj nam dałaś i my jesteśmy bardzo wdzięczni. To jest fakt, że jest z nami pan Ryszard Kirejczyk i stworzycie no, rzadkość w polskim showbiznesie.
No już nie wiem, chyba z 50 parę lat jesteśmy ze sobą. Ja sobie nie wyobrażam, żeby kto inny mnie dotykał. To jest bardzo ważne. Zmienianie partnera uważam, że jest, chyba że po prostu partner,
Jeżeli się trafi na pana Rysia. O, nie.
jeżeli się trafi, ale ja pana Rysia nie oddaję.
<laughs> Dobrze.
Od razu mówię.
Dobrze. Ale Bożenko, także
Jak którąś zauważę, że po prostu się do niego przypindala, Takiego kopa dam, że hej.
<laughs> Bożena Dykiel, po prostu mówiłem, jedyny taki temperament. Ale co trzeba mieć? Jaka jest cecha najważniejsza? Optymizm, szacunek do ludzi, kochać życie, kochać zawód, a może mieć świadomość, że ten zawód jest ogromnie ważny, zwłaszcza jeśli ma, no powiem to wprost, tyle szczęścia, ile Bożena Dykiel, praca, mnóstwo, ale i szczęścia, ale też pamiętać, że życie to są córki, to jest właśnie ten ogród i to jest ten rosół również.
Tak. Życie to przede wszystkim jest dom. Jeżeli się stworzy dom, w którym chcą mieszkać nasze dzieci, do których chcą przychodzić nasi przyjaciele, dom, w którym zawsze pachnie nie przypalenizną, a po prostu świeżo zrobionym rosołem. Rosół z kilku mięs. Jezu, to nie muszę, to łapki kurze. Słuchajcie, mają największą ilość kleju. Potem trzeba tylko po prostu to zdrapać z tego i to włożyć w pierogi. Słuchajcie, no małmazja. Ale pieróg musi być cieniutki, a nie taki gruby na palucha, żeby to ciasto było. Gruby na palucha to niech sobie ta pani, co je zrobiła, niech sobie je zje. Ma być cieniusieńki, falbaneczka leciutka i wtedy możemy zjeść, no, góra 4 pierogi. No, ja zjadam 3, prawda? Ale 4 pierogi już są do zjedzenia, a do tego po prostu odrobinka masełeczka, cebuleczka podsmażona na maśle. Od razu ślinka leci i robi się przyjemnie. Także życie aktora jest co innego, a jego życie domowe i życie rodzinne to jest zupełnie inna bajka. Także trzeba umieć to podzielić.
I to robisz, to będziesz robiła i za to cię kochamy, za wiele innych rzeczy też, za rolę, ale dzisiaj po raz kolejny udowodniłaś, że również za to, jakim jesteś pięknym człowiekiem. Bożena Dykiel, proszę państwa.
Dziękuję bardzo.